Witam ponownie bardzo serdecznie na kanale Matma w małym palcu w serii filmików, w których rozwiązuję zadania z podręcznika Nowa MATeMAtyka 1, poziom podstawowy i rozszerzony z wydawnictwa Nowa Era. Jesteśmy w pierwszym dziale tego podręcznika, w siódmym temacie tego działu potęga o wykładniku całkowitym. Zadanie pierwsze z tego tematu mamy na tablicy, polecenie oblicz i zaczynamy od podpunktu A, minus 2 do potęgi piątej. Wiemy, że ujemna liczba podniesiona do nieparzystej potęgi da mi wynik ujemny. I teraz zastanawiam się, ile to jest 2 do potęgi piątej. Warto też znać potęgi liczby 2 na pamięć. Od 2 do zerowej do 2 do dziesiątej to polecam sobie nauczyć się po prostu na pamięć. A jeśli ktoś, nie wiem, nie chce się uczyć na pamięć, no to rozpisujemy 2 do piątej jako 2 razy 2 razy 2 razy 2 i razy 2. Pamiętamy 5 czynników, czyli elementów mnożenia. 5 dwójek przemnożonych przez siebie. Raz, 2, 3, 4, 5. No i po kolei 2 razy 2 to 4, razy 2 to 8, razy 2 to 16 i razy 2 to 32. Czyli minus 32 jest wynikiem podniesienia do potęgi piątej liczby minus 2. Idziemy do kolejnego przykładu w podpunkcie A, czyli minus 2 do minus piątej. I minus w wykładniku potęgi powoduje, że muszę wprowadzić 1 przez. No i teraz to, co mi zostało, czyli minus 2 do piątej, wrzucam do mianownika, czyli tutaj. Więc zapiszę minus 2 do piątej. Już pozbyłam się tego minusa z wykładnika potęgi poprzez wprowadzenie tego 1 przez, czyli odwrotności. No i teraz 1 przez i minus 2 do piątej już miałam tutaj wcześniej, czyli 1 przez minus 32. Ten minus zapiszemy przed ułamkiem, czyli minus 1 32. No i to jest wynik. Idziemy dalej. Teraz mamy 2 do minus piątej. Znowu minus w wykładniku powoduje, że robimy 1 przez, czyli odwrotność. I teraz w mianowniku tutaj już dajemy 2 do piątej. 1 przez 2 do piątej już tutaj rozpisałam, 32, czyli 1 32. No i to tyle w podpunkcie A. I idziemy dalej do podpunktu B. Mamy teraz 1 trzecia do potęgi minus drugiej. Tak jak przed chwilą mówiłam, Minus w wykładniku powoduje, że muszę wprowadzić odwrotność podstawy potęgi. Czyli wcześniej to rozpisywałam 1 przez 1 trzecia teraz by było. No i to by było 1, wiadomo, dzielone przez 1 trzecią, bo kreska ułamkowa to jest to samo, co podzielić. I teraz zamieniam dzielenie na mnożenie przez odwrotność, czyli by było 1 razy 3 pierwsze, co daje 3. Żeby nie rozpisywać tak tutaj tego 1 przez i tutaj ułamek w mianowniku i potem zamiana na mnożenie przez odwrotność, to po prostu wprowadzamy odwrotność liczby 1 trzecia, czyli zamiana góry z dołem. Czyli trójka idzie do góry, jedynka na dół. No i mamy 3 pierwsze, czyli 3. Do potęgi już teraz drugiej, bo pozbyłam się minusa z wykładnika potęgi, wprowadzając odwrotność podstawy potęgi. No i 3 do potęgi drugiej to oczywiście 3 razy 3, czyli 9. Idziemy dalej, minus 1 trzecia do potęgi minus trzeciej. Znowu minus w wykładniku powoduje, że z podstawy potęgi robię jej odwrotność. Odwrotność liczby minus 1 trzecia to jest minus 3 pierwsze, czyli minus 3. Biorę w nawias i teraz do potęgi już trzeciej, a nie minus trzeciej, bo pozbyłam się minusa z wykładnika. I teraz minus 3 do potęgi trzeciej. Ujemna liczba do nieparzystej potęgi to na pewno wynik jest ujemny. No i mogę sobie na dole rozpisać 3 do potęgi trzeciej, to 3 razy 3 razy 3. 3 razy 3, 9, razy 3, 27, czyli dopisuję do tego minusa 27 i mam wynik minus 27. No i jeszcze w tym podpunkcie mamy minus 1 trzecia do potęgi minus czwartej. Znowu to samo, minus w wykładniku powoduje, że z podstawy potęgi robię odwrotność, czyli minus 3 pierwsze, czyli minus 3. No i już mam do potęgi czwartej. Teraz ujemna liczba do parzystej potęgi powoduje, że wynik będzie dodatni. No i zastanawiam się, ile to jest 3 do potęgi czwartej. To 3 razy 3 razy 3 i razy 3. 3 razy 3, 9, razy 3, 27, 27 razy 3 to 81, czyli wynik to 81 i to tyle w podpunkcie B. Zatem idźmy do podpunktu C. Mamy pierwiastek drugiego stopnia z 3 do potęgi czwartej. Chciałabym najpierw rozpisać to, co tutaj mam, ten przykład w innej postaci. W jakiej? W takiej, że mam pierwiastek drugiego stopnia z 3 do potęgi drugiej i jeszcze do potęgi drugiej. Wiemy, że jak mamy do potęgi i do potęgi, czyli potęgowanie potęgi, to wykładniki się mnoży. Czyli pierwiastek z 3, moja podstawa potęgi mam.
Wykładniki mnożę 2 razy 2, 4. Jest ok. Zapisałam to samo, tylko w innej postaci. Dlaczego ja zapisałam w takiej postaci? Dlatego, że mam tutaj pierwiastek kwadratowy, czyli pierwiastek stopnia drugiego. I chciałam podnieść do potęgi drugiej. Dlaczego? Dlatego, że pierwiastek stopnia drugiego i podniesienie do potęgi drugiej to są działania odwrotne. Można tak kolokwialnie powiedzieć, że się zwalczają. Czyli jak mam tutaj ten pierwiastek drugiego stopnia z 3 do potęgi drugiej, to wynikiem jest liczba podpierwiastkowa, czyli 3. Wynikiem tutaj tego, co zaznaczyłam, może tak zaznaczę na czerwono, jest 3. No i jeszcze tutaj muszę podnieść do potęgi drugiej, czyli zapiszę, że pierwiastek drugiego stopnia z 3 do potęgi czwartej to jest 3 do potęgi drugiej, czyli 3 razy 3, a to daje nam 9. No i idźmy dalej, pierwiastek drugiego stopnia z 3 do potęgi minus drugiej. Minus w wykładniku powoduje, że robimy 1 przez, czyli odwrotność. No i teraz w mianowniku już mam pierwiastek drugiego stopnia z 3 do potęgi drugiej. No i 1 przez i to, co mówiłam, pierwiastek drugiego stopnia z 3 do potęgi drugiej, tutaj to, co zaznaczyłam na czerwono, to 3, czyli mamy 1 trzecią. No i to jest wynik. Idziemy dalej. Pierwiastek drugiego stopnia z 3 do potęgi minus szóstej. Minus w wykładniku sprawia, że robimy odwrotność, czyli 1 przez. I teraz pierwiastek stopnia drugiego z 3 do potęgi szóstej. Równa się 1 przez. No i teraz rozpiszę pierwiastek z 3 do potęgi szóstej jako pierwiastek z 3 do potęgi drugiej i jeszcze do potęgi trzeciej. Dlatego, że jak wymnożę te wykładniki 2 razy 3, to mi daje właśnie 6, czyli jest ok. 1 przez. Już wiem, że pierwiastek z 3 do potęgi drugiej to jest 3. No i jeszcze muszę 3 podnieść do potęgi trzeciej, czyli mamy 1 przez 3 do potęgi trzeciej, czyli już wcześniej mieliśmy 3 razy 3, 9 razy 3, 27. Gdzieś to tam po drodze już liczyliśmy, tam było jeszcze 27 razy 3. W każdym razie też warto nauczyć się podstawowych potęg liczby 3, czyli 3 do pierwszej, no wiadomo, 3 do zerowej, 3 do pierwszej, 3 do drugiej, 3 do trzeciej, 3 do czwartej, że to jest 81, to też warto by było wiedzieć. No bo tutaj fajnie już nie rozpisywać tego 3 do trzeciej jako 3 razy 3 razy 3, tylko od razu zapisać 27. Jeśli ktoś ma z tym problem, z zapamiętaniem, Że 3 do trzeciej to 27, no to może oczywiście rozpisać sobie, lepiej rozpisać niż błędnie tutaj wpisać mianownik i tym samym błędnie podać wynik. No tak jak mówiłam, 3 razy 3, 9 razy 3, 27 i niepotrzebnie tutaj napisałam równa się, to tak z rozpędu. Wynik mamy już właśnie 1 27 i to tyle w podpunkcie C. No i ostatni podpunkt w tym zadaniu D. Mamy pierwiastek drugiego stopnia z 2 do potęgi szóstej, czyli pierwiastek z 2 do szóstej, czytając krócej. No i teraz znowu chcę zapisać pierwiastek drugiego stopnia do potęgi drugiej, bo wynikiem będzie liczba podpierwiastkowa, czyli 2 w tym wypadku, ale oczywiście tutaj miałam do potęgi szóstej ten pierwiastek z 2, więc muszę jeszcze pierwiastek z 2 do drugiej podnieść do trzeciej. Wykładniki, jak przemnożę 2 razy 3, daje mi 6. No i to, co przed chwilą powiedziałam, wynik tego potęgowania, czyli pierwiastek z 2 do drugiej to będzie 2. No i jeszcze dopiszę to 2 do potęgi trzeciej trzeba podnieść, 2 do potęgi trzeciej to 8. Jeśli ktoś właśnie zna na pamięć wynik, to od razu wpisuje albo rozpisuje sobie 2 razy 2 razy 2, 2 razy 2, 4 razy 2 to właśnie 8. I kolejny przykład, pierwiastek z 2 do potęgi siódmej. Teraz będę miała problem z zapisem tej siódemki, którą mam w wykładniku w postaci 2 razy liczba całkowita. Nie da rady, ale i tak skorzystam z tej własności, że właśnie pierwiastek stopnia drugiego i podniesienie do potęgi drugiej to są działania odwrotne, czyli wynikiem jest liczba podpierwiastkowa, ale zapiszę sobie pierwiastek z 2 do potęgi drugiej i do potęgi trzeciej, to na razie mam pierwiastek z 2 do potęgi szóstej i skorzystam ze wzoru na mnożenie potęg o tych samych podstawach, czyli jakbym tu jeszcze dopisała, niepotrzebny jest ten nawias, razy pierwiastek z 2, no to wiemy, że pierwiastek z 2 to jest to samo, co pierwiastek z 2 do potęgi pierwszej. To jednak może zapiszę ten nawias, żeby wszyscy wiedzieli. No i teraz jak mam mnożenie potęg o tych samych podstawach, to tą podstawę przepisuję, a wykładniki się dodaje, czyli 6 plus 1 to mam 7, czyli zapisałam to samo, tylko w innej postaci. Pierwiastek z 2 do szóstej razy pierwiastek z 2 do pierwszej. I jeszcze rozpisałam sobie pierwiastek z 2 do szóstej w postaci pierwiastek z 2 do drugiej i do trzeciej po to, żeby właśnie, tak jak mówiłam, skorzystać z tego, że tutaj pierwiastek z 2 do drugiej wynikiem będzie liczba podpierwiastkowa, czyli 2. Zatem Tu muszę dopisać razy pierwiastek z 2. No i teraz może jeszcze zaznaczę jakimś kolorem, bo tutaj dużo tych informacji i dużo tych dwójek. Wynikiem tego, co zaznaczyłam na czerwono, będzie liczba podpierwiastkowa, czyli 2. Zatem zapiszę 2 do potęgi muszę podnieść trzeciej i razy pierwiastek z 2. 2 do potęgi trzeciej już tutaj miałam, wiemy, że to jest 8. 8 razy pierwiastek z 2, no to możemy sobie podarować ten zapis tutaj razy. Oczywiście to razy tam jest, tylko nie trzeba zapisać tej kropeczki, tego znaku mnożenia. 8 pierwiastków z 2. No i ostatni przykład w tym zadaniu, tutaj może po prawej stronie rozpiszę pierwiastek z 2 do potęgi minus ósmej. Minus w wykładniku wprowadzamy 1 przez. I w mianowniku mamy już pierwiastek z 2 do potęgi ósmej. No i 1 przez i teraz pierwiastek z 2 do potęgi ósmej mogę rozpisać jako pierwiastek z 2 do potęgi drugiej i do potęgi czwartej. No i pierwiastek z 2 do drugiej to jest 2, czyli mamy 1 przez 2 do potęgi czwartej. I albo ktoś od razu wie, że 2 do potęgi czwartej to jest 16, albo rozpisuję sobie 2 do czwartej jako 2 razy 2 razy 2 i razy 2. 2 razy 2 to 4, 4 razy 2 to 8, 8 razy 2 właśnie 16, czyli wynikiem jest 1 szesnasta. No i to tyle w zadaniu pierwszym, tyle też w tym filmiku. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Jeśli Wam się podobało, kliknijcie proszę łapkę w górę, kliknijcie proszę dzwoneczek, zasubskrybujcie proszę kanał. Zachęcam też do komentowania i do usłyszenia w kolejnych filmach.